Witajcie na kanale, ja jestem Sehio i dzisiaj chciałabym opowiedzieć o tym, jak kiedyś budowałam i jakie popełniałam błędy. Jeżeli chcecie, możecie potraktować ten filmik jako poradnik, albo po prostu zobaczyć i przypomnieć sobie,
Jak to samemu kiedyś się budowało te domy.
Na końcu filmu będę pokazywała domy, które budowałam niedawno. Jeżeli Was ciekawi, jak wyglądają budynki w moim nowym mieście, to zachęcam do obejrzenia. Dodam, że nie używałam prawie żadnych modów do budowy tych domów, ponieważ chciałam wykorzystać na maksa to, co nam ta gra oferuje. Teraz czas na chwilę grozy. Zbudowałam przykładowy dom w stylu, którym robiłam domy kiedyś. Nie przestraszcie się. Uwaga, oto on. Wygląda jak jakaś piramida Cheopsa. Po prostu, no jest to straszne, nie oszukujmy się. Ale tak kiedyś wyglądały moje domy. Żadnych fundamentów, żadnego wydziwiania. Po prostu jeden wielki kloc. To był mój pierwszy błąd, jaki popełniałam, a mianowicie zbyt prosta bryła domu. Niestety, ta bryła nie ma niczego interesującego w sobie. Kiedyś brałam sobie takie narzędzie, robiłam po prostu jeden wielki prostokąt lub kwadrat i to był koniec tego domu. Nie kombinowałam. A właśnie o to chodzi, że zbyt prosta bryła domu daje później taki efekt dachu. I nawet jeżeli ten dach zrobimy mniejszy, na przykład gdzieś tutaj, to i tak nie wygląda to dobrze, no nie oszukujmy się. Pomijając liczbę okien, jaka tutaj w ogóle była stawiana. Kolejnym błędem były zbyt duże pomieszczenia. Jeżeli komuś zależy na tym, aby łazienka wyglądała w miarę normalnie, po prostu jak dla zwykłego sima, to wystarczy przełożyć te meble najpierw, a później dopiero budować ściany. Czyli najpierw stawiamy wszystko, co chcemy zawrzeć w danej łazience, żeby simowie też mieli dostęp do tych rzeczy i później stawiamy ściany. I takim sposobem ta łazienka jest bardzo malutka. Zobaczcie, ile miejsca pozostało. No po prostu cały dom zmieściłby się tutaj. Tutaj dowód, że można z tego zrobić kawalerkę i w dodatku zostanie sporo wolnej przestrzeni. Oczywiście, gdyby korzystać z modów, można by tutaj jeszcze pokombinować, ale chciałam pokazać, że bez modów też można. Kolejna rzecz, punkt trzeci, to stawianie samych najlepszych, najdroższych sprzętów i oczywiście wpisywanie kodu na kasę, wiecie, wchodzicie do rodziny, od razu kod na kasę, cyk, 50 tysięcy, budujemy dom, jak nie starczy, to jeszcze raz i tak dalej. Więc to jest moim zdaniem spory błąd, bo to sprawia, że każdy dom wygląda u was tak samo, bo ma te same meble. Na przykład taką lodówkę uwielbiałam, zawsze ją stawiałam do każdego domu. Tak samo jak te krzesła, też zawsze były wszędzie. Podobnie w sypialni, też najdroższe łóżko, najdroższe szafki, podobnie w salonie, najdroższy na tamten czas telewizor, bo nie miałam wszystkich dodatków. I najdroższe jakieś kanapy i fotele. Moim zdaniem efekt jest taki, że każdy dom jest taki sam i po prostu simowie mają za dobrze. Jeżeli wszystko im się układa w życiu, to gra robi się nudna, dlatego nie sądzę, żeby to był jakiś super pomysł. Poza tym drogie rzeczy kuszą złodziei. W ogóle taka ciekawostka, kiedyś zawsze stawiałam dwa alarmy przeciwwłamaniowe, bo bałam się, że jeden nie zadziała. Kolejny błąd to brak szaf i miejsc do przechowywania. Byłam kiedyś przyzwyczajona do tego, że szafa na ubrania powinna się znajdować wyłącznie w sypialni i to jest jej jedyne miejsce. Ale jak popatrzymy na swoje domy, to często też w salonie mamy różnego rodzaju szafy, albo w przedpokoju, w jakichś korytarzach. Po prostu musimy gdzieś trzymać te swoje rzeczy, więc nie może być tak, że stawiamy jedną szafę na cały dom, bo to nie wygląda realistycznie. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi takie simowe pomieszczenia, to nie mam nic do tego. Piąty błąd, jaki popełniałam, to niemądre łączenie funkcji pomieszczeń. I co ja mam na myśli, mówiąc niemądre łączenie funkcji pomieszczeń? Dobrym przykładem na to jest ten oto gabinet. Wiadomo, jak się wejdzie tutaj, taką zakładkę hobby, to ma się tutaj pełno różnych fajnych, ciekawych rzeczy, które można postawić do gabinetu. Efekt jest taki, że jest po prostu nawalone wszystkiego i nikt o zdrowych zmysłach w realnym świecie by czegoś takiego nie zrobił. Pomijając ten rząd śmiesznych półek na książki. Myślę, że to, co jest ważne, to aby rozdzielać niektóre funkcje. Na przykład tego rodzaju komputer mógłby znaleźć się w sypialni nastolatka, ponieważ często mamy po prostu komputery w swoich pokojach. Nie mamy tam tylko łóżka i szafki. No chyba, że ktoś ma, no to przykro mi. Pianino mogłoby na przykład pójść do salonu. Wow! Tego rodzaju sprzęty do ćwiczeń mogłyby znaleźć się w pokoju, gdzie byłaby siłownia. Wow! Ale w sumie mało osób ma coś takiego. Więc na przykład taki rowerek do ćwiczeń mógłby też się znaleźć w jakimś salonie. Wow! Albo gdzieś tam na tarasie, żeby sobie poćwiczyć. Wiecie, taka siłownia na powietrzu.
Teraz to już jest tego pełno.
Sprzęty muzyczne, no to tutaj już zależy, czy konkretny sim się tym interesuje, wtedy można wstawić im to do pokoju, czy na przykład cała rodzina gra, można to dać do salonu i tak dalej, no ale...
Nie łączmy takiego cichego pokoju, gdzie chcemy sobie pograć w szachy z czymś takim, że jest tu pełno muzyki, jakiegoś naparzania na talerzach, podnoszenia ciężarów, jakieś tam klawisze.
A jak już jesteśmy przy tym pomieszczeniu, to kolejnym błędem było niesmaczne mieszanie stylów. Akurat o gustach nie można za bardzo dyskutować, ale na pewno rzuciło wam się w oczy już to biurko i fakt, że jest bardzo nowoczesne, ma zupełnie nową formę, są tu też elementy szkła, metalu, a wokół mamy jakieś ciemne, zapyziałe stare drewno i to zupełnie do siebie nie pasuje. Moim zdaniem warto jest ujednolicać styl. Wow! Chociaż oczywiście są fajne pomieszczenia nowoczesne, gdzie znajdują się na przykład jakieś stare elementy, stare meble.
Jeżeli ktoś umie to połączyć, żeby to wyglądało dobrze, to super, ale jeżeli ktoś stawia najdroższe biurko tylko dlatego, że jest najdroższe i kompletnie to nie pasuje do reszty, no to nie polecam.
Kolejnym błędem było zamykanie się w jednym pomieszczeniu. Co to dokładnie oznaczało? W pokoju dziecięcym budowałam wszystko dla dzieci, to znaczy stawiałam krzesełko dla dzieci, nawet dodatkową lodówkę, żeby nie trzeba było chodzić do kuchni, pełno toalet, pełno różnych zabawek dla dzieci. I efekt był taki, że to dziecko przez cały okres swojego dorastania nie wychodziło z pokoju, bo wszystko miało na miejscu. Moim zdaniem fajniej byłoby jednak usunąć tę lodówkę, żeby można było pójść do kuchni, przesunąć to krzesło do jadalni, żeby po prostu to dziecko mogło uczestniczyć w życiu rodzinnym i jeść razem z rodzicami. No akurat tutaj stylem nie pasuje, no ale nieważne. Zamiast takiej ilości toalet, no to postawić jedną czy dwie, no bo to jest bardziej realistyczne. Może nawet zanieść do łazienki, a oprócz tego niektóre zabawki przenieść do innych pomieszczeń, bo przecież dzieci zostawiają zabawki w całym domu, a nie ma tylko jednego pomieszczenia, gdzie one spędzają całe swoje dzieciństwo. Na przykład króliczka można dać do salonu. Odnośnie zamykania w jednym pomieszczeniu, to też miałam taką tendencję, że budowałam pokój dla zwierząt. Moim zdaniem z perspektywy czasu to nie jest dobry pomysł. Łóżko dla zwierząt może się znaleźć chociażby w sypialni, jakieś takie różne podesty dla kota, niech sobie stoją w salonie i inne drapaki o jakieś takie, niech sobie tu stoją. Miska może się znaleźć na przykład w kuchni i w ten sposób jakoś to porozdzielać, żeby nie było pokoju dla zwierząt. Ponieważ uważam, że to jest mało realistyczne, a zwłaszcza, że w tym pokoju dla zwierząt dawałam zawsze taki dywanik i takie tapety w zwierzaki, więc już naprawdę to było mocno przesadzone. Punkt 8. Brak ozdób lub przypadkowe ozdoby, byle żeby były. Moim problemem było, że nie za bardzo umiałam dekorować te pomieszczenia i albo ozdób nie było żadnych, albo wybierałam te najdroższe ozdoby i stawiałam gdzie popadnie. No na przykład tutaj sobie to postawiłam, pięknie to wygląda naprawdę. No tutaj to jeszcze jakoś się to prezentuje. Ale te obrazy tutaj, no naprawdę co one miały przekazać? Przecież to wygląda jak po prostu, a dobra, postawię coś, żeby nie było pusto. Pomijając ilość szafek, jakie ja kiedyś stawiałam. Matko, to była tragedia po prostu. Dwie ściany szafek. Kto tego używa? Te ozdoby muszą być przemyślane, nie mogą być po prostu tak postawione, byle żeby były. Bo to widać, widać, że to jest po prostu przypadkowe.
To jest po prostu przypadkowe.
Dziewiątym błędem było kurczowe trzymanie się jednego koloru. To wspaniale widać w tej łazience. No akurat teraz ten kibelek tutaj nam zaburza kolorystykę. Łazienki u mnie zawsze były na niebiesko, no bo w końcu woda i te sprawy, wszystko się kojarzy, wszystko pasuje. Było za dużo tego niebieskiego. Tutaj powinna być jakaś biel, jakiś inny kolor. Ja zwykle buduję w ten sposób pomieszczenia, że albo łączę dwa kolory, albo najlepiej 3 lub 4 i wtedy to wygląda najlepiej. Jeżeli zawsze w pokoju dawaliście takie duże dywany, tak jak ja tutaj kiedyś dawałam, to na przykład spróbujcie w pokoju dziecięcym postawić na jakieś delikatne drewno i gdzieś tam tylko kawałek dać dywanu, zobaczycie, że to będzie zupełnie inaczej wyglądać. Na przykład tutaj weźmiemy sobie jakąś podłogę, żeby nie było, że z modów to wezmę jakąś zwykłą. I zobaczcie, że teraz to zupełnie inaczej wygląda. Owszem, nie jest to nadal najpiękniejsze, trzeba by było to całe przerobić, ale moim zdaniem jest o wiele bardziej realistycznie, że gdzieś tam ten dywan sobie leży, niż że cały pokój to jest jeden wielki dywan.
Bo takie wykładziny to kiedyś to było, a teraz to już tak raczej nie ma.
Ostatnim błędem, jaki popełniałam, to był brak myślenia o charakterze simów i o domu jako całości. Kiedyś nie było tak, że zastanawiałam się nad rodziną, która będzie mieszkać w tym domu, żeby to pasowało do ich charakteru, żeby to oddawało to, kim są. Tylko po prostu stawiałam najdroższe sprzęty, budowałam według tego samego schematu i zawsze wychodziło coś takiego. Teraz nie boję się na przykład cegły na ścianie, nie boję się drewna w pokoju dzieci czy w łazience, nie boję się kamieni. Wow, nie boisz się kamieni, gratulacje. No kamień! Ojeny. I dzięki temu można zbudować fajny dom, nie trzeba właśnie trzymać się kurczowo jednego stylu. Więc pomyślcie, kim są wasi simowie, pomyślcie, co chcecie przekazać w ogóle budując taki dom i wtedy dopiero zabierajcie się za budowanie. A teraz wrzucę kilka fajnych ujęć na moje nowe domy, żebyście zobaczyli, jak łączę kolory, jak to teraz wygląda, czy bryły są ciekawsze, czy... Piszcie, jak wy kiedyś budowaliście, jakie błędy popełnialiście. Może chcecie poznać rodziny z tego miasta, wtedy dawajcie mi znać, ja wam chętnie o nich opowiem. Masław pojawi się niedługo, jakby coś. No i tyle.